Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, Wysoka Komisjo, szanowni goście. Przysłuchując się tej debacie, chciałbym zapytać, jakie państwo mają propozycje, pomysły, jeśli chodzi o kwestie związane z zachęceniem młodych ludzi do czytelnictwa, czytania, sięgania po książki. Powiem tak, odniosę się do wątku, który być może jest pomijany albo nie doczytałem w tych opracowaniach. Ja myślę, że książka dzisiaj nie rozwija wyobraźni. Chodzi o to, że tej wyobraźni często mamy za dużo. Często potrzebujemy, moim zdaniem, spokoju, wyciszenia i ucieczki od tej naszej wybujałej często wyobraźni. Ja uważam, że książka uczy nas medytacji, że książka uczy nas spokoju, że książka daje nam ucieczkę od tego przytłaczającego świata, którego wielość informacji w postaci nośników cyfrowych, tragedii, które rozgrywają się na całym świecie i które mamy w tym jednym małym urządzeniu. Książka pozwala nam uciec od tego wszystkiego. Być może to jest też wątek, który warto poruszać w zachęcaniu do czytania. Myślę też o swoich początkach z książką. Oczywiście to biblioteki szkolne, biblioteki wiejskie, natomiast istotnym były kioski i prasa. Najpierw ta dziecięca, młodzieżowa, później sportowa, którą się bardzo interesowałem, a czytanie takiej prasy sportowej zawsze kojarzyło mi się, kiedy dzisiaj wspominam, z takim delektowaniem się, co wydarzyło się wczoraj, tydzień temu na świecie, w świecie sportu. Dzisiaj wszystko niestety i stety mamy dostępne tutaj już online i tracimy ten smak i poczucie takiej chwili, w której możemy się zatracić właśnie czytając prasę. Z prasy bardzo blisko do właśnie wyrobienia sobie nawyku czytania, więc bardzo blisko do książki. W sytuacji, gdzie coraz mniej widzimy kiosków na ulicach, praktycznie już ciężko je znaleźć. Pytanie, jak tutaj sobie poradzimy, no bo małe dziecko, ja pamiętam, był taki boom, ja jestem rocznik 8-9, był taki boom na taką słynną gazetkę, komiks Kaczor Donald. Wtedy wszyscy czytali tego Kaczora Donalda, ale od Kaczora Donalda do biblioteki szkolnej, później do fascynacji chociażby Tolkienem, fantastyką, prowadziło to nas do do czytania. I ta popularyzacja zaczynała się często od takich komiksów, publikacji. Dzisiaj tego nie ma. Może trzeba gdzieś bardziej poszukać, więc tutaj pewnie trzeba też rodziców wyposażać w tą wrażliwość, bo trudniej jest znaleźć te publikacje. One przestają też być dochodowe dla wydawnictw, no bo przecież wszystko jest dostępne w internecie i wszystko jest na miejscu. Mając doświadczenie jako młody rodzic również, to też ważne, żeby podkreślać w wychowaniu dzieci, bo dużo łatwiej jest puścić dziecku bajkę i zająć się innymi rzeczami, a kiedy mój synek męczy mnie już półtorej godziny i czytamy razem książki, to jest trudne w wychowaniu, ale piękne później w konsekwencjach, bo na pewno dużo łatwiej jest uzyskać efekty w postaci dobrego, szybkiego, wyraźnego mówienia przez dzieciaki. Często spotykam się też z sytuacjami, rodzice, którzy nie praktykują czytania ze swoimi dziećmi, mają problemy później z mową tych dzieci i to też są konsekwencje. Więc na pewno kilka tych elementów, które wrzuciłem, można byłoby popularyzować w postaci jakby zachęt do trafienia do biblioteki i księgarni. Dziękuję bardzo.